Japoński doktor Mengele, Shirō Ishii. Początki tego horroru sięgają 1932 roku. 70 lat temu japońska jednostka 731 prowadziła najbardziej makabryczne i najszerzej zakrojone badania nad bronią biologiczną w dziejach. Laboratorium kierował mikrobiolog generał Shirō Ishii, zadufany w sobie nacjonalista i utracjusz, japoński doktor śmierć, który wcześniej zajmował się badaniem efektów użycia gazów bojowych w I wojnie światowej. Ishii zwykł mawiać, boskim poleceniem dla lekarza jest powstrzymywanie i leczenie chorób. Wasza praca polega na czymś dokładnie odwrotnym. Po zajęciu przez wojska japońskie północno-wschodniej części Chin, Mandżurii, w wiosce Pingfan, 24 km od Harbinu, powstaje pierwsze doświadczalne laboratorium bakteriologiczne. Działanie bakterii wypróbowywano na więźniach, zwykle Chińczykach. Nazywano ich maruta, czyli kłoda. Na chińskie wsie zrzucano bomby, które nie wybuchały, lecz uderzały głucho o ziemię i otwierały się niczym jajka wyrzucone z gniazda. W środku była mieszanina ryżu, pszenicy i pcheł. Pchły szybko rozprzestrzeniały się po wioskach. W innych wsiach pojawiali się japońscy medycy w białych kitlach i wzywali mieszkańców na tak zwane szczepienia. Po ich wyjeździe wybuchały epidemie. Po zarażeniu człowieka bakteriami leczono go w więzieniu znajdującym się przy jednostce. Jeżeli wyzdrowiał, przeprowadzano na nim kolejne doświadczenia, aż do śmierci. Trupy palone były w krematorium. Japońscy lekarze próbowali wzmocnić złośliwość bakterii, przenosząc wybrane szczepy z jednego chorego na drugiego. Skrupulatnie badali, które bakterie są najbardziej szkodliwe dla ludzi o poszczególnych kolorach skóry. Wydajność produkcji była imponująca. Miesięcznie można było uzyskać do 300 kg bakterii dżumy, od 500 do 600 kg zarazy syberyjskiej lub od 800 do 900 kg duru brzusznego, paratyfusu czy dysenterii, ewentualnie tonę cholery. Wiem, że jak długo istniało więzienie w jednostce 731, żaden z więźniów nie wyszedł z niego żywy, zeznawał generał Kawashima Kiyoshi. Umierało tam rocznie nie mniej niż 600 ludzi. W ciągu 5 lat mojej obecności, to jest w latach 1940-1945, co najmniej 3000 ludzi. Ilu zginęło wcześniej do 1940 roku, tego nie wiem.
Kilka tysięcy ludzi kłód zabitych w Pingfanie to kropla w morzu japońskich zbrodni wojennych. Według szacunków różnych historyków ich liczba waha się od 5 do nawet 30 milionów ludzi. Pracę nad bombami bakteriologicznymi Japończycy ukończyli dopiero na przełomie 1943 i 1944 roku. Nie zdążyli uruchomić produkcji na skalę przemysłową. Niemniej latem 1945 roku w ich rękach znajdowały się 3 miliony szczurów żywiących miliard zaczumionych pcheł. Tylko szybkość radzieckiej ofensywy przeszkodziła w ich wykorzystaniu.